Posłuchajcie. Pokolenie X. Pokolenie ludzi urodzonych w drugiej połowie dwudziestego wieku, którzy nie wiedzą, dokąd mają zmierzać. Społeczeństwo zgubione w chaosie współczesności, wykreowane przez modę wzorców, szukające odpowiedzi na trudne pytania i szukające sensu własnej egzystencji. No nic, tylko otworzyć sobie żyły. Tak definiuje nas Wikipedia. Jesteśmy w Toruniu u pani Hani Solarczyk-Szwec, która odpowiada za edukację osób dorosłych. No i będziemy rozmawiali o tych osobach dorosłych i o tym, czy to, co mówi o nas Wikipedia, rzeczywiście jest prawdą. Ha, Pani Haniu, dzień dobry. Witam serdecznie.
Dzień dobry, cieszę się.
Co pani sądzi o tej definicji?
No, jak każda definicja zawiera pewne uogólnienia, pewne uproszczenia, tak? Nie znamy autora tej definicji, więc trudno powiedzieć, z jakiej pozycji ta definicja została sformułowana. No i jak każda właśnie definicja z innego punktu widzenia może inaczej to pokolenie pokazać i tutaj ja bym się nie, nie, nie ze wszystkim zgodziła, bo po prostu jesteśmy różni, tak? Ale żeby opisać grupę społeczną można, no i trzeba się odwołać do pewnych właśnie uogólnień, które tutaj zostały zawarte, jednocześnie takie,
No tutaj te ogólnienia są, delikatnie mówiąc, yy, dramatyczne.
takie, tak, pesymistyczne, no tak, to prawda.
Wygląda tak, jakbyśmy musieli już powiedzieć adios camadientes, położyć się na grobowej desce i czekać na emeryturę.
No, takie dekadenckie klimaty zawsze nam towarzyszyły w, w, w każdemu pokoleniu, nie jesteśmy pewnie wyjątkiem i, i nawet przedstawiciele tego pokolenia też by na to spojrzeli, ale i in, a przedstawiciele tego samego pokolenia by dostrzegli czegoś, coś innego, jak na przykład e, tego, że, że lepiej czują się we własnej skórze, bo są bardziej świadomi siebie e, pod względem właśnie czy to wyglądu, czy y, y, mogą się poszczycić doświadczeniem, z którego mogą skorzystać i mogą w tym zobaczyć, zobaczyć mocne strony i, i, i tym się cieszyć.
Tutaj pani powiedziała przed spotkaniem bardzo fajną rzecz, że właśnie to pokolenie X przeżyło transformację systemową w tak zwanej pigułce, nie? Bo wcześniej inne cywilizacje zachodnie, oni mieli czas na tą ewolucję od czasów dawnych do tego kapitalizmu zaawansowanego i konsumpcji. U nas to było dwadzieścia lat.
Tak. No co dla nas też było pewną y, oczywiście szansą, nie wszyscy z niej skorzystali, tak? To ta, ta przemiana, która nastąpiła, y, dała nam możliwości kształcenia się, uzupełnienia później wykształcenia i, i Pewna część tej grupy społecznej jest beneficjentem tej zmiany pozytywnej, tak, że zdobywając wykształcenie lub zakładając biznesy, tak, dzisiaj mogąc z tego czerpać korzyści i materialne, i niematerialne, tak, tak więc tutaj jest też takie pokolenie dużej szansy, którą nam historia dała, tak, i, i część osób z tego skorzystała, część nie skorzystała, no to jak w każdej grupie społecznej.
Bo też powiedziała Pani przed spotkaniem, że to spotkanie, to pokolenie, tak jak każde inne, miało, zacytuję, energię poprzednich pokoleń, tak? Czyli że wcześniejsze mówiły o tym, jak to było źle kiedyś i jak teraz jest fajnie, a jak jest to z nami.
Hmm. Energia wcześniejszych, no myślę, że ten przepływ energii nie jest już taki, taki jak wcześniej. Raczej czerpiemy energię od, od młodszych od siebie niż starszych, tak? To, to młode pokolenie pokazuje nam nowe możliwości i, i od nich te, te pewne kompetencje miękkie zyskujemy lub powinniśmy się od nich uczyć, więc mamy taką trochę odwróconą, nie tylko trochę, ale odwróconą sytuację, że raczej nie uczymy się od starszych od siebie, tylko od młodszych.
Mhm.
I to jest ten...
A to jest ciekawe, nie? Bo zawsze mówiło się, że słuchaj synu, jak będziesz w moim wieku, to to, to i to.
No tak, to już jest, zdecyd- tak, zdecydowanie to się, ta sytuacja się zmieniła i no co wynika z tempa przemian, które dzieją się wokół nas, tak?
A teraz jest...
Kiedyś te,
Teraz bardziej syn mówi, jak robić emotikony, tak?
no zdecydowanie jak obsłużyć sprzęt elektroniczny, jak ustawić coś w telefonie czy w komputerze i, i to, to, to są cenne, cenne rady. I co wynika właśnie z tego, że jeszcze nasi dziadkowie no, nie zauważali tych takich dużych zmian, chociaż też żyli w burzliwych czasach. Ale no, no mamy takie przyspieszenie, że no, stanie w miejscu już jest cofaniem się do tyłu. Nie?
A to stanie w miejscu, mimo wszystko, pomimo tego pozytywnego przekazu, o którym Pani mówi, jednak dotyczy sporej grupy X-ów. Oni gdzieś tam albo ten swój czas przespali, albo nie mieli możliwości, żeby z niego skorzystać.
Pewnie tak, ale też chyba i czego doświadczam, kiedy chcemy zaprosić do współpracy na szkolenia i inne formy, to że oni też nie mają do tego motywacji, że działania rutynowe ich satysfakcjonują, że wyzwania są dla nich zbyt ryzykowne i, i dalej nie korzystają z tego, bo to ludzie są przecież w wieku pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt plus, no to mamy polityków, którzy, którzy zajmują dopiero w tym wieku i, w, i nawet w, uchodzą za, za młodych, być może niedoświadczonych i doświadczonych polityków, którzy jak prezydent Biden szykuje się i zapowiada w wieku osiemdziesięciu kilku lat grę o, o kolejny okres prezydentury, więc tutaj to nie jest czas, bynajmniej, wręcz odwrotnie. W wieku, w tym wieku, dla tego pokolenia, to zaczyna się czas, że rzeczywiście można po pierwsze mieć luksus robienia tego, co rzeczywiście lubię. Mało tego, co ważniejsze, nie mają tylu obowiązków domowych. Za to pojawiają się obowiązki związane z opieką nad rodzicami, którzy się zdarzają. Także tutaj to szczególnie kobiety mogą być obciążone. Tym niemniej no, w tym wieku pojawiają się nowe przestrzenie do samorealizacji, jeśli jest taka wola. Ja odnoszę wrażenie, że jakaś część naszego społeczeństwa kojarzy edukację z, z pracą zawodową. Jeżeli mają się uczyć, to w kontekście pracy zawodowej. Jeżeli nie jest to związane z pracą zawodową, to nie są tak chętni do uczenia się.
Ale tutaj trzeba bardzo mocno podkreślić dość duży rozdźwięk między grupą, jaką są kobiety, jaką są mężczyźni. Nie? Faceci to bardziej już ciepłe kapcie i yy, piwko przed telewizorem, a panie odkrywają siebie na nowo.
Tak, widzimy to, widzimy tę różnicę, która wynika pewnie z wielu czynników. Jednym z nich w edukacji jest to, że mężczyźni są bardziej skoncentrowani na edukacji zawodowej i wówczas niechętnie uczestniczą w innych formach uczenia się, a kobiety są jednak bardziej elastyczne. Zawsze łączą różne role, a szczególnie to pokolenie jednak stereotypowo jeszcze się dzieliło tymi rolami i w związku z tym są bardziej elastyczne, i, no ale też dłużej żyją, mają możliwości też dłuższego, dłuższej samorealizacji i, i tak, i korzystają chętniej z różnych form. Są bardziej aktywni społecznie, edukacyjnie już wspomniałam, tak, te różnice są widoczne. I generalnie w Polsce jest od dawna, kobiety mają lepsze wykształcenie statystycznie od mężczyzn.
To jest ciekawe. Wydawałoby się, że jest dokładnie odwrotnie, biorąc pod uwagę też ten dysonans finansowy, jeśli chodzi o pensję, tak? Faceci zarabiają więcej od kobiet, chociaż z tego, co pani mówi, mają mniejszą wiedzę i doświadczenie często.
Co, no, pewnie sugerujemy się tym, kto, jakie stanowiska mężczyźni zajmują, tak? Też te zawody męskie są lepiej płatne w jakimś sensie, natomiast kobiety tak, statystycznie mają lepsze wykształcenie. Z różnych powodów nie pną się po drabinie awansowej, tak? Po drodze jednak pełnią swoją, wypełniają swoją rolę społeczną jako matki i wracają do pracy i wtedy pojawiają się te różnice finansowe bardzo często. No i tak czasami właśnie no, tak jesteśmy wychowani, żeby, żeby jako kobiety, żeby się nie, nie, nie zawsze wyczu- wysuwać na czoło, ale to się zmienia.
Ale to się zmienia i mam nadzieję, że się zmieni mocniej, bo też obserwuję ten, obserwuję ten trend coraz bardziej.
Tak, właśnie tak, tak. To jest nowy temat. Tak.
Jakby też podsumowując ten etap rozmowy, możemy stwierdzić po pierwsze, że X-y nie są przegrane, tylko że wszystko jeszcze przed nimi.
Nie będę.
Po drugie, że muszą się uczyć, a jak się nie będą uczyć, to zostają im ciepłe kapcie. A po trzecie, co jest też tematem kluczowym w tej rozmowie, muszą nabywać kompetencji miękkich. Tego, aby ta relacja między nimi a młodszymi pokoleniami była właściwa.
No, młodsze pokolenie też musi się dużo uczyć w tym zakresie, jeśli chodzi o kompetencje miękkie. Zasadniczo tego, wszyscy musimy się uczyć i ciągle rozwijać te kompetencje. Edukacja obowiązkowa, szkoła nie, niekoniecznie rozwija te kompetencje, jak wiemy. Dlatego wszyscy mamy jakieś deficyty i wszyscy powinniśmy o nie dbać, niezależnie od, od wieku. Ale jeśli chodzi o pokolenie X i, i te kompetencje miękkie, to bym powiedziała, że to jest taki klucz do międzypokoleniowego w ogóle porozumienia się, w sensie rozwijania takich kompetencji związanych z komunikacją, akurat w przypadku pokolenia X komunikacją za pomocą mediów społecznościowych. Za to można się ładnie uczyć od siebie, młode pokolenie tej konwersacji, takiego kontaktu osobistego. Jest się czego uczyć jeden od drugiego i tutaj ten, ten, te wzajemne relacje byłyby dobre, żeby się wzajemnie od siebie uczyć tego, czego nam brakuje.
Czy jednak edukacja przez doświadczanie i wzajemną wymianę?
Tak, jeśli chodzi o rozwój kompetencji miękkich, no to one się rozwijają w toku życia, w naturalnych sytuacjach. Trudno ich się nauczyć w sztucznych sytuacjach. Można iść na trening asertywności, pewnych technik się nauczyć, ale i, i czasami je stosować. Tym niemniej inne kompetencje miękkie, jak na przykład właśnie umiejętność współpracy, no, wymaga właśnie doświadczania tego na różne sposoby i rozwijania się w tym zakresie już na podstawie przeżytych sytuacji.
Tu jeśli mówimy o doświadczaniu, padło pojęcie pod tytułem teoria Kolba. Jak mogła Pani to rozwinąć?
Tak. Teoria Kolba ma swoją już dłuższą historię, to nie, nie jest odkryciem współczesności, nawet jest krytykowana, ale mimo wszystko jako pierwsza te, ta teoria właśnie z, zarysowała taki model uczenia się przez doświadczenie, gdzie samo doświadczenie nie jest uczące się, jeśli nie towarzyszy temu refleksja, a, a na dalszym etapie pewne uogólnienie, czyli trzeba się oderwać od tej konkretnej sytuacji, zastanowić się, gdzie można to doświadczenie w innych sytuacjach zastosować. I to o tym zapominamy w pędzie życia, natomiast y, też tutaj pracując ze studentami podkreślam, żeby gdyby uczenie się przez doświadczenie było takie proste, wszyscy powinniśmy być bardzo mądrzy, a przed, przed śmiercią szczególnie. Ta umiejętność wyciągania wniosków, na przykład z błędów, tak, też jest niedoceniana i niekoniecznie stosowana w życiu, więc Tu trzeba się takiej uważności też uczyć, tak? Co, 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 i być aktywnym, proaktywnym, tak? Im więcej doświadczam różnego rodzaju sytuacji, im więcej ról pełnię, tu jestem zaangażowana w życie społeczne mojej miejscowości, w pracy jestem w jakiejś komisji, w, jakimś, w jakiejś innej sytuacji, uczestniczę w jednym projekcie, jestem członkiem jakiejś społeczności szkolnej mojego dziecka, czy też wnuka, no to są właśnie te naturalne sytuacje, gdzie możemy te różne kompetencje rozwijać i no, jeśli chcemy je rozwijać, to powinniśmy ich szukać.